Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Witam Was, moi kochani, bardzo się cieszę, że znowu możemy się słyszeć, choć pewnie ten mój głos dziś nie spełni oczekiwań wszystkich słuchaczy, ale może jakaś grupka Was zostanie, aby dochować niedzielnej tradycji. Przepraszam za chrypę, ale co robić, taki sezon. A zaczynamy od nawiedzonego sklepu z zabawkami. Mieszkałem w Pond Ridge w stanie Nowy Jork. Jeśli wpiszesz w Google sklep z zabawkami, to mieszkałem tuż nad nim, w dwupokojowym mieszkaniu. Byłem tam z dziewczyną, z którą byłem w nowym związku od miesiąca. Od kiedy się wprowadziliśmy tam, zacząłem mieć dziwne odczucia późną nocą, kiedy byłem sam. Jakby ktoś rzucał się na mnie zza kanapy. Widziałem też jakby czarne, lecące przedmioty z kuchni. Słyszałem przesuwające się talerze, jakby ktoś brzęczał nimi specjalnie. Pewnej nocy usłyszeliśmy mrożący krew w żyłach krzyk z pustego mieszkania obok. Zadzwoniliśmy do właściciela i 5 minut później sprawdził mieszkanie, ale nikogo tam nie było. A ja obserwowałem schody prowadzące do mieszkania od chwili, gdy to usłyszeliśmy. Nikogo na nich nie było. Najdziwniejszą rzeczą, jaka się wydarzyła, było to, że na dole w sklepie z zabawkami rozlegały się dźwięki. Brzmiało to jak instrumenty, tuby i saksofony. Stara, stara muzyka, którą można było usłyszeć jakby na płycie. I śmiech. Miejsce to ożyło. Wybudziłem się całkiem, rozprostowałem nogi w pozycji leżącej i nagle wszystko ustało. Było cicho. To miejsce było w 100% nawiedzone. Moja dziewczyna pracowała nocami i tam zachowywała się dziwnie. Czasem kłóciła się ze mną, kiedy tylko nie pracowała przez całą noc. To na pewno nie była ona. Coś jakby ją opętało. Skończyło się tym, że mnie wyrzuciła. Przez jakiś czas to tak trwało, ale w końcu od niej odszedłem. Wiele lat później spotkały ją straszne rzeczy. Ja zawsze byłem spokojny i opanowany, ale może to wszystko stało się dla mnie, dlatego że ją znosiłem? Może rzeczywiście jakiś duch starał się przemówić mężczyźnie do rozsądku, dać mu znać, że powinien stamtąd zmykać.
Następna historia będzie bardzo króciutka, ale ciekawa. Wołała moje imię. Kiedy miałem około 14 lat, chodziłem na trening piłki nożnej. Tam, gdzie mieszkam, jest most nad zalesionym terenem obok torów kolejowych. Kiedy przechodziliśmy przez most z moim starszym bratem, który miał wtedy 20 lat, starsza kobieta spacerowała po lesie. Nagle zaczęła wołać mnie po imieniu. Nie mam pojęcia, kim ona była. Nie widziałem jej nigdy w żadnym innym momencie życia poza tą chwilą. Do dziś o tym myślę i nie mam pojęcia, co to było. Brat mojego męża nas prześladuje? Dla kontekstu, mój mąż miał kiedyś młodszego brata. Nie jestem pewna, ile miał lat, kiedy zmarł, ale wiem, że jego młodszy brat miał 5 lat, a jego ulubioną zabawką był Buzz Lightyear. Tę zabawkę niedawno przywieziono do naszego domu. Od kiedy ją przywieźliśmy, oboje zaczęliśmy słyszeć ciche pukanie do drzwi. Mieszkamy w dwupiętrowym domu na parterze, a ja opiekuję się 5-letnią dziewczynką, która mieszka na górze. I te ciche pukania brzmią, jakby to ona pukała. Ale kiedy idziemy do drzwi, nikogo tam nie ma i wiemy na pewno, że to nie ona, ponieważ po pierwsze słyszelibyśmy, jak biegnie po schodach, gdyby to była ona, a po drugie w drzwiach jest szyba i ona zawsze zagląda przez nią po zapukaniu. Zdarzyło się to wiele razy i nie mogę znaleźć innego wyjaśnienia poza tym, że brat mojego męża jest przywiązany do swojej ulubionej zabawki. Rozmawiałam z innymi osobami, które trzymały ją w domu, na przykład moja teściowa i wujek mojego męża. I mieli podobne doświadczenia, a także inne, takie jak na przykład przypadkowe wyłączanie się zabawki. Nie ma baterii i najwyraźniej nie miała ich od śmierci dziecka. Słyszą także, jakby dzieci rozmawiały lub bawiły się z kimś, kogo nie było w pobliżu. Teraz nie boję się już młodszego brata mojego męża. No, może trochę się boję, bo jednak nigdy nie mieszkałam z duchem, a przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Nigdy czegoś podobnego nie doświadczyłam i zastanawiam się, czy jest ktoś, kto mógłby mi doradzić, co robić lub jak współistnieć z tym duchem.
Ciemna postać w parku. Ta historia wydarzyła się latem, około 2 lata temu. Rozmawialiśmy ostatnio z przyjaciółmi o tym zdarzeniu i wciąż nie udaje nam się go wyjaśnić. Więc mam nadzieję, że może ktoś będzie w stanie to zrobić. W 2023 roku moi przyjaciele i ja wróciliśmy do domu po długim dniu. Byliśmy na Paradzie Równości i postanowiliśmy, że skoro była taka ładna letnia noc i nie byliśmy jeszcze całkiem zmęczeni, to my we czwórkę pójdziemy pieszo do pobliskiego parku. Nie chciałam jednak iść do parku. Miałam przeczucie zbliżającej się katastrofy, ale nie miałam też powodu, żeby się bać, więc w końcu zignorowałam to i postanowiłam pójść mimo wszystko. Tego wieczoru spacer do parku był w porządku, dopóki nie weszliśmy już do samego parku. Zaczęłam się niepokoić. Miałam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje i mnie to przerażało. Starałam się to ignorować, bo moi przyjaciele dobrze się bawili. Skończyło się na tym, że usiedliśmy pod pawilonem, ponieważ było to jedyne oświetlone miejsce w parku. Cóż, miejsce, w którym siedziałam pod pawilonem, miało idealny widok na drzewo za jednym z moich przyjaciół. I pomimo ciemności mogłam zobaczyć zarys ciemnej postaci, cienia ze świecącymi bladożółtymi oczami. To było super dziwne. Próbowałam przekonać samą siebie, że tej postaci tam nie ma, odwracając wzrok i mrugając, ale ten cień po prostu tam stał i patrzył na mnie. Moi znajomi jeszcze nic nie widzieli, ale potem wszyscy usłyszeliśmy coś, co brzmiało jak ciężki metalowy łańcuch ciągnięty po ziemi. To nas wszystkich wystraszyło. Byliśmy w środku miasta, ale to było małe miasto w środku nocy i nikogo nie było w pobliżu. Potem w innym momencie zobaczyliśmy, jak światło wykrywające ruch w pustym banku obok nas włączało się i wyłączało super szybko, w sposób, w jaki takie światło przecież nie działa. Wkrótce już wszyscy byliśmy wystraszeni i czuliśmy się bardzo niespokojni, więc postanowiliśmy wrócić do domu. A ja pomyślałam, że skoro wychodzimy, to uczucie bycia obserwowanym zniknie, ale tak się nie stało. A moi znajomi nagle powiedzieli mi, że oni też tak czują.
że są obserwowani. Kiedy szliśmy do domu, jeden z moich znajomych i ja, będąc naprawdę głupimi, obejrzeliśmy się za siebie i zobaczyliśmy faceta z cienia tego z parku, którego widziałam. Wystraszyliśmy się i powiedzieliśmy naszym znajomym, żeby szli szybciej. Gdy zaczęliśmy przyspieszać, wskazałam na latarnię uliczną przed nami i powiedziałam: jeszcze jedna latarnia, dopóki się świeci, powinno być dobrze. I niemal na komendę, gdy tylko to powiedziałam, to światło po prostu zgasło. Nie tak jak to zwykle bywa w przypadku latarni ulicznych, gdy gasną. W tym momencie na komendę przestało świecić. Wszyscy byliśmy tak przestraszeni, że po prostu krzyczeliśmy i zaczęliśmy biec. Gdy tak się stało, usłyszeliśmy za sobą głęboki śmiech. Gdy weszliśmy do domu, wyjrzeliśmy przez okno i wszyscy zobaczyliśmy to samo. Tę postać uformowaną z cienia, o bladożółtych oczach, stojącą za oknem i wpatrującą się w nas. Natychmiast odsunęliśmy się od okna i próbowaliśmy zasnąć, ale wszyscy byliśmy wstrząśnięci i mieliśmy ogromne trudności z zaśnięciem tej nocy. Ta istota przebywała pod domem przez wiele tygodni, aż pewnego dnia po prostu odeszła. Nasza czwórka nie chciała o tym rozmawiać przez jakiś czas, ale kiedy to już zrobiliśmy, wszyscy byliśmy tak naprawdę zdezorientowani. Czy ktoś w ogóle ma pojęcie, co my widzieliśmy? Wiem, minęły 2 lata, ale wciąż chcę wiedzieć, co to było. Historia pewnego małżeństwa. Zawsze chciałem wierzyć w duchy, ale teraz, kiedy po raz pierwszy w życiu dostrzegłem całkiem realną możliwość ich istnienia, dostałem strasznej paniki. Wprowadziliśmy się do tego domu, wybudowanego w 1890 roku, około 3 lata temu. I co jakiś czas słyszeliśmy niezwykłe dźwięki, o których żartowaliśmy, że to duchy. Zawsze po prostu wzruszaliśmy ramionami i zapominaliśmy o tym. Jednak pewnego razu naprawdę mnie to przestraszyło. Oglądaliśmy telewizję z żoną, a ja wstałem, żeby iść spać na górę. Żona powiedziała, że idzie już też tuż za mną. Położyłem się plecami do drzwi i przeglądałem telefon. Usłyszałem kroki wchodzące do sypialni i poczułem, jak łóżko się porusza i wiedziałem już, że moja żona jest obok mnie.
Kilka sekund później usłyszałem, jak włącza zlew kuchenny na dole. Kilka naczyń się tłukło. Adrenalina mi od razu podskoczyła, więc błyskawicznie położyłem rękę z boku, żeby sprawdzić, kto jest obok mnie. Łóżko było puste. Choć była to naprawdę przerażająca sytuacja, potem minęło tyle czasu bez żadnych incydentów, że niemal zapomniałem, że to się w ogóle stało. Aż do nocy 22 grudnia. Moja żona i ja poszliśmy spać o 23:30. Byliśmy w łóżku zaledwie 5 minut, gdy usłyszeliśmy, jak jeden z naszych dziecięcych skuterów przejeżdża po drewnianej podłodze w jadalni, która znajdowała się u podnóża schodów. To nie był dźwięk zabawki, która w końcu uległa grawitacji i uwolniła się, by przetoczyć się o kilka cali. To był dźwięk kogoś, kto celowo pchał hulajnogę lub potykał się o nią w ciemności. A zatem nie był to rodzaj dźwięku, który sprawiał, że siadałeś i słuchałeś więcej. Ten dźwięk natychmiast sprawił, że ja i moja żona wyskoczyliśmy z łóżka i poszliśmy po broń. Sprawdziliśmy każdy centymetr kwadratowy domu, który jest raczej z tych mniejszych. Nie ma zbyt wielu miejsc, w których ktoś mógłby się ukryć. Ponieważ nic nie znaleźliśmy, oboje wróciliśmy do łóżka i po prostu wzruszyliśmy ramionami. Nie minęło nawet kilka minut, a nagle ja i moja żona usłyszeliśmy, że ktoś wchodzi po naszych schodach. Wyraźnie było słychać, że nie próbował być cicho. Siedzieliśmy tam przez chwilę w niedowierzaniu. Spojrzeliśmy na siebie. Czy to się naprawdę dzieje? Gdy to coś było już blisko szczytu, moja żona wyskoczyła z łóżka i uniosła rękę, czekając na okazję, by zmierzyć się z kimś, kto wchodzi po schodach. Miałem pod ręką broń, więc ją złapałem i pobiegłem do drzwi, które są tuż przy schodach, żeby spróbować skonfrontować się z tą osobą, niezależnie od tego, kim ona była. Ponieważ pokój mojej córki jest tuż obok naszego, to nie chciałem, żeby ta osoba weszła prosto do jej pokoju. Gdy skręciłem za róg, by się z nimi zmierzyć, nikogo tam nie było. I to wprawiło mnie w panikę, ponieważ prawdopodobieństwo, że ktoś nie wchodzi po naszych schodach, wynosiło 0%, a nie byłoby sposobu, by zrobić ten hałas i jakoś zniknąć. Powinienem być z tym kimś twarzą w twarz. Jestem również bardzo dobrze zaznajomiony z każdym pojedynczym dźwiękiem w moim domu. Każdy krok ma unikalny skrzyp, a ponieważ pracuję w domu z dwójką dzieci, jestem bardzo przyzwyczajony do tych dźwięków. A ponieważ mój dom jest tak mały, Można usłyszeć wszystko z każdego pokoju. Gdyby ktoś w jakiś sposób natychmiast zbiegł po schodach, usłyszałbym go, jak porusza się po domu. Żona i ja nie wahaliśmy się i dokładnie przeszukaliśmy dom ponownie. Zastanawialiśmy się nad wezwaniem policji, ale nie chcieliśmy brzmieć jak wariaci, więc położyliśmy się z powrotem do łóżka, wciąż z adrenaliną sięgającą zenitu. Ale tym razem postanowiliśmy zamknąć bramkę dla dzieci u góry schodów. Pomyśleliśmy, że jeśli ktoś naprawdę jest w domu, przynajmniej usłyszymy, jak próbuje pokonać bramkę. Po około pół godzinie usłyszałem hałas dochodzący z mojego biura, które jest po drugiej stronie korytarza. Wstałem i podszedłem do drzwi, a z pokoju dobiegł mnie jakiś głośniejszy hałas. Pobiegłem z powrotem do pokoju i zabrałem żonę. Oboje gwałtownie otworzyliśmy drzwi, a wentylator wyciągowy w moim ploterze laserowym, którego nie używałem od 6 miesięcy, był włączony na maksimum. Nigdy wcześniej się to nie zdarzyło. Przez 5 lat, odkąd go mam. Te 3 następujące po sobie incydenty sprawiły, że uwierzyłem. To sprawiło, że przypomniałem sobie wszystkie inne dziwne dźwięki, które słyszeliśmy. I ten moment, kiedy poczułem, jakby ktoś się położył obok mnie. I jeszcze jeden moment. Postanowiłem sprawdzić, kiedy wydarzył się incydent, gdy poczułem kogoś obok siebie w łóżku. Nie wiem, czego się spodziewałem. Chciałem raczej zaspokoić ciekawość. Stało się to dokładnie rok wcześniej, 22 grudnia 2023 roku. Od tamtej pory bardzo źle śpimy, ciągle słyszymy dziwne dźwięki, ale nie wiemy już, czy to my sami się wkurzamy, czy to coś więcej. Od tamtej pory zdarzyło się nam kilka innych niewyjaśnionych rzeczy, ale ogólnie to chyba przycichło. Rozważamy sprowadzenie księdza, żeby poświęcił dom. Kiedy coś takiego przydarza ci się w prawdziwym życiu, to jest naprawdę przerażające. A jeśli ci się to zdarza co roku, to chcesz być przygotowany na przyszły grudzień. Poproszę o sugestie, a ja potraktuję to wszystko jak eksperyment. Cień opuścił moje dziecko. Na początek powinnam powiedzieć, że zawsze widziałam dziwne rzeczy i cienie, a czasem bardziej ludzkie postacie, zwierzęta w pełnym kolorze.
Wydaje mi się, że zostało mi to przekazane przez rodzinę mojego ojca. 4 dni temu mój najmłodszy syn, który ma 15 lat i zmaga się ze swoim zdrowiem psychicznym, był w ciemnym miejscu. Było mu źle. Rozmawialiśmy i skończyliśmy. A gdy poczuł się lepiej, czarny, okrągły cień opuścił go i przeszedł przez pokój. Wtedy nie przywiązywałam do tego większej wagi, ale teraz zastanawiam się, czy kula negatywnej energii mogłaby przyczepić się do energii żywej osoby i wywrzeć na nią jakiś wpływ. Gra w stukanie. Kiedy miałem około 11 lat, moja mama, z którą już nie mieszkam, przeprowadziła się do starego domu na wsi w Nowej Zelandii. Ten dom był bardzo stary i znajdował się koło starego szybu kopalnianego, a ten został zamknięty wiele lat temu. Byłem na zewnątrz, na patio i usłyszałem stukanie nade mną, na dachu. Nic nie widziałem, ale byłem bardzo ciekawy. Będąc młodym, głupim, 11-letnim sobą, powiedziałem halo, halo i dostałem odpowiedź stukaniem. Ustanowiłem tę zasadę, aby się komunikować. Powiedziałem, że 2 puknięcia na tak i 1 na nie. Podczas tej mojej małej gry otrzymywałem natychmiastowe, spójne i sensowne odpowiedzi. Będąc głupim, ciekawym 11-latkiem, zapytałem, czy chciałbyś pójść ze mną do domu? 2 pukania. Od tamtej pory słyszałem kroki za oknem i stukania. Czy przywiązałem to coś do siebie? To nigdy nie zrobiło mi żadnej krzywdy. Do dziś nie przytrafiło mi się żadne zauważalne nieszczęście. Po prostu od czasu do czasu słyszę to stukanie i chodzenie wokół mnie. Trochę mnie to przeraża. Moi kochani, dziękuję Wam już dziś za to spotkanie. Mam nadzieję, że nie było tak źle, jeśli chodzi o mój głos, a jeśli było, to zapraszam za tydzień i mam nadzieję, że będzie już lepiej. A Wy, kochani, przysyłajcie proszę swoje prawdziwe, niesamowite opowieści na szepthanka@gmail.com. Buziaki i pa pa!